Częstochowa. Mówią, że to najsmutniejsze miasto świata, że to miasto przeciąg między wieżą a kominem.
A w tym mieście wiele się wydarzyło wokół tego obrazu. Nagłe powroty do wiary, ekstazy mistyczne. No ale kradzież? No gdzie jest klucz do rozwiązania całej tej zagadki? Co jest motywem? To nie jest sprawa jak każda inna. Nie, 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 nie. Ale być może wplątane są w nią siły nieznanego pochodzenia.
Skradziono obraz. Ten obraz.
Rama została.
Przepraszam, nie widział ktoś mojej papugi? Ja wiem, że ktoś ją ukradł. Oświadczyny przyjęte. Przekaż kuzynowi.
To dla uniknięcia podejrzeń. Wiesz o tym. Między nami nic się nie zmieni.